Cześć, z tej strony Paproch Darts. Oto kolejny odcinek darterskich recenzji Okiem Paprocha. Dzisiaj zajmiemy się piórkoszaftami Condor Axe. Przypominam, jest to kolejna część naszej miniserii wielkich recenzji systemów. Zapraszam. Przed nami opakowanie Condor Axe, opakowanie srebrne, rozmiar shaftu duży, stworzone w Japonii. Proszę bardzo, opakowanie, trzy piórko shafty koloru białego. Może tym razem kamera będzie nas łaskawa i złapie ostrość. O, dziękuję bardzo. Tak, widzimy dokładnie, jak wygląda piórko shaft. Kolor biały, rozmiar standard. Możecie zobaczyć tutaj takie wdrążenia. O, widać pewne wdrążenia. Jeżeli wezmę do ręki lotkę, to wyglądać to będzie tak. I lotka powinna sobie tędy spłynąć. Jak Condor Axe prezentuje się przy tarczy? Pora to sprawdzić.
Tak, teraz czas na nasz ulubiony segment, a mianowicie fakt, kiedy ja sobie stoję i rzucam. Jak widzicie, Condor Axe całkiem porządnie zachowuje się przy kontakcie lotki z lotką. O, tutaj nawet jakieś potrójne wpadają. Tutaj daję Wam chwilę na nasłuch. Słyszycie, jaki jest dźwięk, kiedy lotka obija się o lotkę. Ale tak, no, Condor Axe bardzo pozytywnie reaguje na kontakt lotki z lotką. Ani jedna lotka nie została jakoś zbita, ani jedna lotka nie została skierowana w nieodpowiednią stronę. Wszystko się zgadza, dźwięk odbijania jest dość charakterystyczny. No chyba tyle. Piórkoszafty Condor Axe dostępne są w sklepie balticdarts.pl. Z kodem rabatowym PAPROCH6 dostajecie 6% zniżki na cały asortyment.
Jeżeli chodzi o dane techniczne, materiał, z którego stworzone są piórkoszafty, to plastik. Długość samych shaftów w wersji long, którą aktualnie testuję, wynosi 33,5 mm. Jeśli chodzi o to, jak ten plastik się prezentuje w skali szorstkości, mogę tylko pokazać, że jeżeli dotknę go lotką, to ta lotka bardzo dobrze, bardzo smukle się po nich ślizga. Jak widzicie, przejście w szafcie, to wdrążenie działa bardzo dobrze, spełnia swoją rolę w 100%. I jeżeli zobaczymy na to, jak lotki się uginają, proszę.
Zobaczymy na to, jak te... Chcę zobaczyć, jak te lotki się uginają. Proszę bardzo, jest pewien stopień ugięcia. Nie jest on za duży, nie chcę tutaj ich przez przypadek uszkodzić. I jeżeli chodzi o shaft, też minimalne uginanie się może się odbyć. Czas na ocenę końcową. Jak prezentują się piórkoszafty Condor Axe w skali paprocha? 4 na 5 gwiazdek. Jeżeli miałbym przejść do pozytywów, no jest to na pewno stabilny system. System, który posiada ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o wdrążenia, które powinny przesuwać grot lotki wzdłuż shaftu i powinno to całkowicie eliminować jakiekolwiek Robin Hoody. Jeżeli chodzi o minusy, czuję, że są delikatnie za sztywne. Dodanie im odrobiny giętkości pozwoliłoby mieć większą pewność co do tego, że na pewno nie połamią nam się w trakcie upadku czy w trakcie uderzenia lotką o lotkę. Jeżeli chodzi o ocenę, z mojej strony to chyba tyle. Dziękuję za uwagę. Był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.